Siemanko, z tej strony darkcraft.pl, a ze mną jest...
Mają.
który biega po suficie. <laughs> Okej. Tym razem to samo co poprzednio, ale teraz 2 na 2. W takim tempie następnym razem będzie 3 na 3, ale... nieważne.
Zjedz.
Go, go, go! No, niech się zjedzą. Coś mi się rendering zrypał. O.
A.
Zawsze mi to pomaga. Więc tak, widać, że Nike i Danielo kontra Wojtex i
Ej, daj, zawsze mi to pomaga bieganie po suficie.
Boss Luki. Ogarnij się, no. <laughs> Ach. Kręcimy to trzeci raz, bo mieliśmy takiego nieogara. <laughs> Takiego nieogara z lataniem po suficie.
Ty wiesz, że to znowu nie latam po suficie, tak?
Okej. <laughs> Dwa ogarnięcia później. Okej, już są w kącie, już są w kącie, a im jeszcze pomogę. Komendą undo. <clears throat> Jakąś chrypę mam. No.
Ej, to nie.
Nagrałem też właściwie my. No nie, no ja nagrałem. Drugi filmik. Tak, kręcimy.
Ja mam pomogę.
Nagrałem największy event na tym serwerze, jak chyba było 5 czy 6, 7 osób aż. Diamentową zbroję ktoś wygrał, nie powiem kto, bo nie wiem, który się film pierwszy pojawi, ale myślę, że ten, bo będzie łatwiejszy do zrenderowania. Oj, leń.
Latam po suficie, latam po suficie.
Oj, sorry. Zagadałem się, a to nie wiem. Redo. Sorka. <clears throat> Miota nimi jak szatan. Weszli aż do tego. Tak, prawa autorskie. Jeszcze nie ma miecza, tak? Aż zerknę.
Pozdrowienia dla pani Odejki.
No, pozdrowienia. Najlepsze. Boss Luki jaki zlagowany.
Biegaj, biegaj.
Kartonowy internet.
Ej, no, patrz,
Bez urazy.
ja biegam po suficie, ale wiesz. Przepraszam się.
Aj.
Taki dziś NieOgar.
Czekaj, tepnę go.
Dobra. Nie, nie dostaniesz widowni. Dobra. Lecimy dalej. Już ktoś zginął? Kto zginął? Jak to? Aha. Dobra, co jadą go dalej. A już nie ma szans. Tak rozsypał się. To kill lal. Jest taka komenda, nie. Kill.
O ty zły.
No. I już dead się tak ładnie rozsypali. Ja sobie to pozbieram itemki, bo jest zasada, że nie oddajemy. <laughs> Ciekawe. No nie ma takiej komendy.
Halo?
No, to jest taki dodatkowy filmik. Tutaj już Marcinem zaczyna znowu miotać, zaraz go rozłączy, on będzie latał po suficie. O, już go rozłączyło, no wykrakałem. Dobra, przerywam ten filmik, pojawi się na YouTubie, skoro go teraz oglądacie. I do zobaczenia.